Dobra jest. Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. W czapce tym razem, bo czapka jest potrzebna dla... A dlaczego ja tak mówię? Dla jego, nie chcę i tak dalej, nie chcę. Nie no, robię to kurde dla potrzeb trochę filmu, trochę tego języku, bądź też języka bombasko kononowego, no powinno być trochę na tych filmach, więc kurde, jak ktoś mi pisze, że, że ja nie umiem gadać, ludzie, wierzcie mi, że jak trzeba będzie, to się, kurna, mokro, to się wysłowię. Natomiast myślę, że dla potrzeb filmu, o Jezus, nie trzeba się tak spinać i myśleć nad każdym słowem wypowiedzianym, czy wypowiedziałem te słowo poprawnie po polsku, czy też nie, bo ja nie jestem Jan Miodek. Eee, to tyle do wstępu. Kurna, mm, też przeczytałem jakieś tradycje, nie tradycje, zanikające tradycje, ale zanim przejdziemy do tradycji, bo co jeszcze dzisiaj będzie w filmie? No będzie szkolna, szkolna będzie, jak żeby inaczej, wspomnimy o szkole. Zanim przejdziemy do tradycji, to pokażę wam efekt końcowy mojej wspaniałej, moich wspaniałych wypocin, a mianowicie podkowa. Podkowa, która zawiśnie, mam nadzieję. Cóż mogę dodać, cóż, cóż mogę ująć, u, dodać albo ująć? Mogę dodać tyle, że moim zdaniem jest sztosik. Wyszła zajebiście. Jak znajdę takie podkowy, to ja będę je robił i będę sprzedawał dla widzów z podpisem z tyłu na awersie e, podkowy e, Mexicano T V życzy szczęścia. Jeżeli ktoś zainteresowany, ja jeszcze mam jedną podkowę, naprawdę bez kitu mogę wam zrobić. Jak to wygląda? Wygląda to tak. Tadam! Piękna, piękna podkowa. Tak ona będzie wisieć. Błyszczy się jak nie powiem co. Tak to wygląda, słuchajcie. Błyszczy się nie powiem, jak nie powiem co. Jeszcze te dziurki na górze, nie mam jak wam pokazać. Te nad podkową trzeba, pięknie, zobaczcie. Trzeba zeszlifować o te dziurki. I, i, i tylko jeszcze dodać e, e, na nie lakieru. No i tak, taka oto podkowa, piękna podkowa zawiśnie e, nad drzwiami. Jak ktoś zainteresowany e, kupnem ewentualnej takiej podkowy, o ile taką znajdę, bo chyba jeszcze jedną taką gdzieś mam. E, chyba tylko mniejszą, to wam pokazywałem, mniejszą mam. To będzie mniejsze, mniejszy krążek, mniejszy krążek tego i mniejsza podkowa. Proszę się, proszę pisać, proszę gadać i tak dalej. E, d- druga rzecz, to proszę mi, drodzy widzowie, powiedzieć. Wymieniam dwa typy samochodów, które mnie interesują.
Dobra, trzy, niech będzie. Wszystkie, pamiętajcie, są kombi i proszę powiedzieć, co byście na moim miejscu wybrali. Nie podawać innych modelów, tylko skupić się na tych trzech. Ewentualnie podać ich plusy i minusy i co byście wybrali. Pierwszy model Audi A cztery. Wszystkie muszą mieć rok ponad tysiąc dwa, ponad dwa tysiące, ponad tysiąc osiemset czterdziesty piąty. <laughs> Ponad dwa tysiące, przepraszam za przejęknięcie. Ponad dwa tysiące rocznik, wszystkie muszą mieć przynajmniej dwa tysiące cztery, dwa tysiące siedem i wyżej. No i cena oczywiście do piętnastu koła. To jest pierwszy, mo-, pierwszy model, to jest Audi A cztery kombi. E, bierzcie też pod uwagę komfort i tak dalej, e, mm, cen, cena, napraw i tak dalej. Drugi model to jest Volvo V pięćdziesiąt. E, trzeci model to jest Peugeot czterysta siedem. E, czterysta siedem Premium. Dokładnie tak. Pamiętajcie, wszystkie to są kombi. Kamera brudna. Wszystkie to są kombi. Który z tych trzech byście wybrali? Bo jeżeli będę zmieniał auto, to jeden z tych trzech modeli mm, będę chciał kupić. I nic innego. Bo nic innego mi nie dochodzi, nie przychodzi do głowy, więc proszę mi nie podpowiadać. A teraz, słuchajcie, przechodzimy do rzeczy istotnej, jakże bardzo istotnej. No bo ktoś mi napisał, pierwszy śnieg, nie było chodzenia na boso i tak zanika tradycja. No cóż, nic nam nie pozostało innego, jak to, żeby tradycji stało się zadość. A żeby tradycji stało się zadość, to ja muszę skierować kamerę na pieniek. Najpierw. Oj, to będzie długi. <laughs> Łeb, łeb pod pieniek. Na pieniek. No i żeby nie było, tradycji stać się musi zadość, ale ja mam jeszcze wam, kurczę, bonusa za je, za je fajnego. Najgorzej, że pierwsza noga będzie już marzła. To są wełniane skarpetki prosto z Zakopanego. A druga noga jeszcze marzła nie będzie, to tak nie fair. Ale dobra, jakoś wytrzymamy. Żeby nie było, tradycji stanie się zadość, a nie tradycja umiera. Żeby nie było, mam nadzieję, że nikt mi butów nie podfansoli. Jest i druga noga. No i kurde, lekki bonusik. I z tym, z tym to się wstrzymam poza kamerą, bo ja tutaj może nie będę takich rzeczy robił. Ja powiem wam, że się przygotowałem na to. No jakby oprócz chodzenia po śniegu, to nie spróbować, ale zimno w nogi. Nie spróbować, słuchajcie, Wejścia do wody. Siu, jupi. Jest chodzenie po śniegu. Powiem wam, że strasznie, strasznie pieką nogi. Bo w tamtym roku chyba nie chodziłem. No i mamy trochę wody. Mamy trochę wody. To jest morsowanie tak zwane do połowy. Będzie zimno. Oj, będzie zimno. Już jest zimno, kurna. Jak tu wejść? O Jezu, jak tu się przełamać, panie. A, nie jest źle. Powiem wam, że uuu, nie jest tragicznie, ale jest, no jest zimno. Mordę jeża jak zimno. Żeby nie było, tralala. Morsujemy, ależ w nogi daje. Ja pierdzielę. Jesteśmy tylko do łydek. Ja tam dwa lata temu wchodziłem nawet po pas, ale teraz niestety muszę już wyjść, bo powiem wam, że uuu, uuu, zaraz mi nogi odejmie. Trzeba szybko się ubrać, szybko nałożyć ciepłe rzeczy. Myślałem, że głębiej wejdę. Niestety, niestety nie jest to mi dane. Uła. No ale jak na pierwszy raz może być. Powiem wam, jak na pierwszy raz może być. Szybko skarpeciuchy nałożyć. Z tego wszystkiego zapomniałem też ręcznika zabrać. Będziecie nogi oglądać. Ręcznika zapomniałem zabrać. I to też był trochę błąd. A następnym razem przygotuję się trochę lepiej, słuchajcie. I, i wezmę ręcznik i wezmę klapki. O! Jak ciepło! Jak ciepło w stopy. Dotąd szedłem gdzieś. Zresztą widać po tym, po włosach, których u mnie nie brakuje na nogach. Eee, no mówię, ja dwa lata temu chodziłem, słuchajcie, chyba... Chodziłem, słuchajcie, chyba nawet, kurna, no postaw się. Chyba nawet <clears throat> prawie do pasa. Może jajek nie moczyłem, ale prawie do pasa wchodziłem. Mm. I może się uda, proszę popatrzeć na widok, ja muszę spodnie nałożyć. Piękny, ładny widok. I może w tym roku, jak, jak, jak będzie wszystko grało, już jest cieplutko w nóżki, już jest gitarka. Już jest ekstra. Jak będzie wszystko, słuchajcie, grało, to może znowu uda się prawie po jojki wejść. No, tym razem się nie udało. Po pierwsze, że no musiałem trochę tutaj połazić na boso po tym śniegu, a powinienem od razu się tam rozebrać przy samym brzegu. Jest zdecydowanie łatwiej i dłużej można wytrzymać. Poza tym ja w tamtym roku chyba nie chodziłem, więc, więc powiem wam szczerze, że w tym roku ten, ten pierwszy raz był ciężki. Ciężki, ale jest, jest zaliczone. Tradycja została. A teraz słuchajcie, o, Przejdziemy oczywiście zaraz do szkolnej. Ja się tylko na spokojnie ubiorę. Ja wyłączę wam piękna woda. Ja kiedyś nawet próbowałem chodzić e, w tej zmarzlinie. Ona tak pękała, aż skaleczyłem nogę. Wierzcie mi, można bardzo łatwo skaleczyć nogę o, o lód. Bez kitu. Kiedyś myślałem, że to jakiś, że to jakiś bajer, ale kurde, wystarczy, że się noga zapadnie w lód i, i możecie się pohalastać. Teraz ja się ubieram i przejdziemy do szkolnej. No i jak widać, słuchajcie, żyję, żyję, jestem, jestem i żyję. Nogi pieką dla jego, nogi pieką dla jego, pioką, pieką, pioką dla jego. No i wracamy w tych pięknych okolicznościach przyrody, jakże ślicznej, jakże fantastycznej, zimowej i zimnej. Wracamy na otoki szkolnej. Na szkolnej zbyt wiele się nie wydarzyło, oprócz tego, że gdzieś trochę wcześniej dowiedzieliśmy się zresztą, właściwie to się nie dowiedzieliśmy, tylko potwierdziliśmy to, że Tomasz popija yy, po kryjomu, ma swoje schowki, ma swoje mety już na szkolnej, yy, tam na podwórku, więc, więc może robić to legalnie, kiedy Konon myśli, że on nie popija, chociaż może Konon myśli, że on i popija, tylko nic z tym nie robi. Wiecie, jak to było z Majorem? Konon też wiedział, że Major chodzi sobie na fufu do chlewika, ale to za bardzo z tym nie robił, ewentualnie ściągał Majora, jak się przefufał Major. Więc być może Krzysiek wie i nic z tym nie robi, być może Krzysiek nie wie i jest tego nieświadomy, trudno to gdybać, no ale tak jak zapowiadał Tomasz, Tomasz, tu masz, a tam go nie masz, tak jak zapowiadał Tomasz, tak się Tomasz zerwał przy najbliższej okazji. Yy, Powodem jak zwykle kłótnia, bądź też awantura. Yy, No i znowu Tomasz musi chyba nabrać yy, pluskwów i wszów, czy tam czego, nie wiadomo co tam jest i co on tak naprawdę, o popatrzcie się, zawaliło się. Co on tam naprawdę e, od tej pani wspaniałej, zacnej, e, miłej i przyjemnej przynosi, ale widocznie brakuje mu, brakuje mu te, tej rozrywki, e, którą, której dostarcza mu tajemnicza dama, u której, u której pan Tomasz e, często i gęsto przebywa, e, od czasu do czasu, dogrzewając się w domku drewnianym e, Konona. No i cóż, a jak Tomasza nie ma, to i Krzysiek się nerwowy zrobił. Krzysztof, ty się nie denerwuj, Krzysztofie, bo, bo ty do Jugosławii będziesz jechał, e, także ty się nie denerwuj. E, ja to ka- oczywiście kartka jest, no jak żeby inaczej, żeby kartki nie było. No więc Krzysztof nerwowy się zrobił i komu się dostaje po uszach? No jak nie dostaje się? Dostaje się Aronowi po uszach. No bo jak nie ma się e, wyżyć e, na Tomaszu, No to na kim się wyżyć? Na tym, kto przychodzi, czyli na Aronie. Więc teraz skupimy się na awanturze prawdopodobnie Aronowo-Kononowej. Prawdopodobnie Konon znowu wybuchnie, prawdopodobnie znowu nie będzie filmów za dużo nagrywanych, no bo, no bo kiedy Konon ma te takie jazdy, takie napaści tej, tej swojej y, złości y, i tak dalej, no to, no to wtedy nikt nie jest w stanie z nim wytrzymać. No i e, wtedy też e, Jarek, Aron, Jacek się wycofuje i też tam nie chodzi. No, z jednej strony go trochę go rozumiem, bo wiem, jak to jest, kiedy Konon ma humor zły. Ja przez te jego humory <coughs> między innymi też zrezygnowałem z tej szkolnej na dobre, ponieważ e, był okres, kiedy Konon był nie do wytrzymania, nie do wytrzymania. Kolejna rzecz, którą zaobserwowałem, że te twierdzenie, że, że major nadal żyje, wiem, że major nie żyje i dobra, i jest to potwierdzone w głowie Krzysztofa, yy, major nadal żyje, no i Krzysztof stwierdził, że on sam osobiście, że to jest w ogóle wina policji i w ogóle i, i, i wszystkich służb i że w ogóle on sam został źle przesłuchany. Właściwie nie wiem, po co on miał być przesłuchiwany w sprawie śmierci majora w Sędziszowie, bo to w ogóle się kupy nie trzyma. E, no ale dobra, powiedział, że był źle przesłuchany, bo powinien być lekarz. I ja tu się zgodzę. Lekarz, lekarz biegły podczas przesłuchiwania Krzysztofa powinien być na sto procent. Lekarz powinien stwierdzić przede wszystkim, czy Krzysztof jest świadomy tego, co mówi na temat kukieł, nie kukieł i tak dalej. No, a trumna była z, kurde, z cukru, lukrem posypana. A w środku była kukła drewniana. Tak to właśnie oczami Konona wyglądało i ja się zgadzam tutaj z Krzyśkiem w stu procentach podczas przesłuchiwania Krzysztofa K. Lekarz powinien być jak najbardziej, jak najbardziej i stwierdzić <coughs> poczytalność, bądź też niepoczytalność naszego wspaniałego, e, zacnego Mazura, jakim jest Krzysztof, do czego też się diabelnie nie chce przyznawać. E, kolejna rzecz, e, no, która też mi się wydaje, że e, rozjuszyła ostatnio też paczka. Paczka, która Krzyż-, przyszła do Krzysztofa. Dużo nie będzie tego gadania, bo tam i dwa filmy się pojawiły. Paczka, która przyszła do Krzysztofa i to nie była paczka ze zdjęciami, które, kurde, były zasy. Ja nie pamiętam, żebym ja z Makłowiczem gotował, ale pozdrawiam pana Makłowicza na tym zdjęciu, jednym ze zdjęć. Bardzo piękna seria zdjęć, przyzwoita. Można pooprawiać, można podpisać, można powysyłać widzom. Eee, kiedyś wysyłało się pocztówki widzom. Zależy jak się prowadzi. Teraz to już nikt nie wysyła tych pocztówek, tylko, tylko, tylko w drugą stronę idzie. No ale mniejsza większość. E, piękna seria zdjęć, wspaniałe zdjęcia.
Piękna pamiątka Krzysztofowego jakiegoś okresu życia. E, natomiast skupimy się na innej paczce. Paczka z, z miodem ludzkim, bo już bym powiedział, z miodem ludzkim podsuszanym deko tym razem, bo to wszystko ten, ten lukier, ten lukier z tego miodu ludzkiego, on się trochę wchłonął w chusteczkę i to takie wyszło sucharek, sucharek do przegryzienia. To też chyba Krzysztofa mocno zirytowało, zdenerwowało wręcz i może to też przyczyniło się, bo jeszcze wtedy Tomek był, jak paczka z miodem ludzkim przyszła do jego. E, wtedy Tomek był, więc to też mogło sprowokować Krzysztofa, żeby wyżyć się przy okazji e, na Tomku. No a Tomek, jak to Tomek, tak jak powiedziałem e, na początku wypowiedzi na temat szkolnej, no długo nie czekając, kitę wyrwał do swojej lubej, żeby pchłów, pchłów, e, pchłów i, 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 i wszów i, i tam czego nie wiadomo co tam jeszcze, pluskwów podkarmić. I pamiętajcie, ja mówię w ten sposób celowo, bo powinien powiedzieć pcheł, pluskiew. Ale to nie brzmi tak fajnie, jak mówię pchłów i, i, i innych cudów podkarmić, więc na szkolnej karmią Tomka, Tomek karmi e, <laughs> e, jakieś zwierzątka u jakiejś pani. No, poraczy się pewnie alkoholem. E, podejrzewać tylko mogę, że miał jakiś grosz, skoro tak się zerwał, może coś tam mu wpadło, może ze stówka, może z pięćdziesiąt złotych. Uzbierał u Konona, trudno mi to stwierdzić. No raczej na sucho się stamtąd nie zerwał, bo po cóż miałby się na sucho zrywać mm, od Konona, e, tak jak wam mówiłem wielokrotnie. Za bardzo na metę to nikt na sucho nikogo nie przyjmuje. No chyba że jeszcze Tomek ma coś do sprzedania, no to może wtedy, <laughs> może wtedy tak. No i, i cóż mogę powiedzieć jeszcze yy, o tym, no bardzo spodobało mi się zdjęcie Krzysztofa paznokci. Nie wiem, czy to były jego paznokcie, ale bardzo podobne do jego paznokci, no na tych zdjęciach. No i jeszcze do tego miodu ludzkiego, bo tam jest cały czas przypowieść, że major żyje i w pewnym momencie ja się zastanawiałem, czy to nie jest majora miód ludzki, skoro ktoś wysyła, a Krzysiek tam oczywiście miesza w to wszystko majora. Trochę to wszystko <clears throat> jak zwykle, <clears throat> jak zwykle odklejone od rzeczywistości, to co Krzysiek mówi, no ale na tym polega ta szkolna, e, gdzie to jest po prostu jeden wielki e, odklejony świat. Widzę, że tam zjeżdżają się samochody i podejrzewać mogę tylko jedno albo dwie rzeczy. Albo przyjeżdżają na spacer, albo Jadę morsować na plażę. No, ja powiem wam szczerze, że do morsowania niestety e, nie dorosłem i chyba nie dorosnę nigdy. E, nie sądzę, żebym się kiedykolwiek przełamał. E, zanurzyć wyżej niż do pasa. Jest to dla mnie nieosiągalne. E, natomiast e, będę się starał moczyć na tyle, na ile, mm, na ile mam sił. Mm, tak żeby nie zakłócić swojego spokoju umysłu, ale też i trochę pobrodzić w wodzie zimnej jak lód. Tyle, słuchajcie, ode mnie. Mm, e, jeszcze raz pozdrawiam e, G R. Ja cały czas pamiętam o tym donejciku i on będzie wyświetlony, żeby nie było, że zapomniałem. E, Także proszę się nie przejmować. E, I kurde, zapraszam was popróbować pochodzić po śniegu. Wiecie, że po minucie to tak pieką wam stopy, że się w głowie nie mieści. Ale jest to tak fajne i przyjemne, że jak już się potem nałoży ciepłe skarpetki, wytrze się te stopy, powinienem wytrzeć właśnie tak jak mówiłem na początku. E, Jak się wytrze te e, stopy i się nałoży ciepłe skarpetki, suche, e, włoży się do ciepłego buta, jest miód. Miód, ale nie ludzki, tylko miód malina. Trzymajcie się z pięknych, zaśnieżonych Suwałk i troszkę zmrożonych. Pozdrawiam was serdecznie w tą niedzielkę. No to jeszcze słuchajcie, tak na koniec pokażę wam, jak wyglądają na stan obecny drogi w okolicach Suwałk, ale również i w Suwałkach. Przejedźcie się, mam nadzieję, że e, cierpliwości wam starczy. Bo i dróżka piękna, biała, ośnieżona dla jego. Możecie przy okazji popodziwiać, jak to wygląda wszystko. Oj, nie widziałem zimą, ale ładnie wpłynąłem na tą wysepkę. Jak to wygląda fajnie zimą. Także kawałeczek drogi popatrzymy tutaj. I coż ja mogę wam komentować? No nic wam nie skomentuję teraz. Biało jak biało. Tak wyglądają drogi. I w Suwałkach wcale nie jest jeszcze lepiej. Troszeczkę może, ale nie na tyle, żeby, żeby było ekstra. Jak wyjeżdżałem, to drogi czarne nie były. Niestety. No i prędkość trzeba dostosować, jakby nie było. Ale całkiem przyjemnie się jedzie. Troszeczkę tak, kurde, czasami zanosi ten samochód. Ale, ale tragedii nie ma.
Także całkiem, całkiem miło się jeździ. Tyle chyba ode mnie, co wam będę tutaj, kurna. Chyba że jeszcze wjedziemy na miasto. Dobra, wjedziemy na miasto. No i w miasto my wjechali prawie i tak to, słuchajcie, wygląda na ulicach e, Suwałk. Zaraz wjedziemy trochę dalej. Czyli tak powiem, średnio na jeża. Nie jest, nie jest tragicznie, ale, ale powiem, że bywało lepiej. Na drogach albo się nie opłacało odśnieżać, ponieważ może dzisiaj będą opady, cholera jego wie. Ehm, albo się tak odśnieżyło, że się słabo odśnieżyło. Po prostu może ktoś słabo odśnieżył. W każdym razie tak to suwałkowe drogi wyglądają na dzień dzisiejszy, dzień poranny. Ot i macie całą piękną biel na ulicy wyłożoną. I światło czerwone, cholera. I zaraz patrzcie, jak to jest zrobione. Zaraz się zmieni na... Ja już hamuję. A one myk właśnie, a one myk sobie na zielone. I dużo ludzi robi tu błąd i staje do zera. A ja już wiem, że ono tu się zmieni. Że nie trzeba hamować. Dobra, pozdrawiam was jeszcze raz z Suwałk.